Dzień dobry, witam serdecznie. Zapraszam dzisiaj do wykonania gwiazdki bożonarodzeniowej. Ona jest dosyć duża, ma około dwudziestu centymetrów, więc no, na choinkę chyba niekoniecznie się nadaje, ale tak jako ozdoba okienna, czy no gdziekolwiek już jak najbardziej. Ja korzystam z szydełka jeden i trzy i mam tak, taką resztkę, taki kordonek, zielony akurat, bo na koniec powiem do czego ja wykorzystam tą, tą nową gwiazdkę. Nie mam znacznika niestety, więc nie powiem, co to za kordonek. W każdym razie jest bardzo miły w dotyku, przyjemnie będzie się z niego robiło. Zaczynamy od nabrania dziesięciu oczek łańcuszka. Kiedy mam już te oczka łańcuszka wykonane, wkłuwam się w pierwsze oczko. O, i przeciągam nitkę wiodącą, zaciskam. I teraz dookoła muszę wykonać osiemnaście półsłupków. Na pierwszy półsłupek po prostu nabieram jedno oczko łańcuszka. W międzyczasie staram się ukryć tą nitkę pod półsłupkami. Czyli mam pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty, piętnasty, szesnasty, siedemnasty, no i osiemnasty. Czyli w tym momencie, jak już mam wykonane osiemnaście półsłupków, to wkłuwam się w pierwszy i przeciągam nitkę wiodącą, Zaciskam i takie kółeczko mam wykonane. Tutaj muszę tylko poprawić, bo co się wydarzyło? Nitka wyszła, więc ja ją chcę schować. O, teraz jest chyba ok. Dobrze. No więc przechodzimy już teraz do drugiego okrążenia i tutaj już będziemy robiły za pomocą półsłupków, czyli na pierwszy, przepraszam, za pomocą słupków. Na pierwszy słupek nabieram sobie trzy oczka łańcuszka i na przejście pięć oczek, więc w sumie nabieram na początek osiem, prawda? Nawijam nitkę na szydełko, pomijam sobie dwa półsłupki, a wkłuwam się w trzeci i z tego trzeciego wyprowadzam słupeczek. I dalej znowu pięć oczek na przejście, trzy, cztery, pięć. Nawijam nitkę na szydełko, pomijam dwa półsłupki, wkłuwam się w trzeci, wykonując słupek. Pięć oczek, cztery, pięć, nawijam nitkę na szydełko, dwa półsłupki pomijam, wkłuwam się w trzeci. O, proszę bardzo, wykonuję słupeczek. I znowu pięć oczek, nawijam nitkę na szydełko, dwa półsłupki pomijam, wkłuwam się w kolejny, wykonując słupeczek. I znowu pięć oczek, nawijam nitkę na szydełko, pomijam dwa półsłupki, wkłuwam się w kolejny, wykonując słupek. Ale tutaj widzę, że znowu mi ta nitka wyszła, więc ja ją chcę od razu ukryć za pamięci. Ok, czyli znowu pięć oczek, trzy, cztery, pięć. Nawijam nitkę na szydełko, pomijam dwa słupki, wkłuwam się w trzeci. Ok, i wykonuję słupek. I ostatni element to pięć oczek, cztery, pięć. I teraz wkłuwam się w trzecie oczko pierwszego łańcuszka wykonanego w tym okrążeniu. Tylko tak chcę to zrobić, żeby mieć znowu dwie pętelki nad szydełkiem. Przeciągam nitkę i zaciskam. No i uzyskuję taki kwiatuszek.
O, może. I przechodzę już do kolejnego okrążenia. I tu oryginalnie są słupki podwójne do wykonania, ale ja chyba zrobię wszystko pojedynczymi słupkami. W każdym razie to już może powiem to w tym momencie, że tutaj słupki, które się pojawiają w tym wzorku, to słupki podwójne. Ja natomiast, ja natomiast skorzystam ze słupków pojedynczych. Więc przeskakuję sobie oczkiem ścisłym już na mostek. Trzy oczka do góry na pierwszy słupek, nawijam nitkę na szydełko i dorabiam jeszcze pięć słupków, bo w motywie muszę mieć ich sześć. Ok. Teraz na przejście pięć oczek łańcuszka. Nawijam nitkę na szydełko i na sąsiednim mostku znowu wykonuję sześć nowych słupków. Ok. Dalej na przejście znowu nabieram sobie pięć oczek łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i na kolejnym mostku, jak można się domyślić, kolejnych sześć słupków. Ok, no i w ten sposób dziergamy dookoła robótki, a spotykamy się na łączeniu. Jeszcze raz, bo nie wiem, wydaje mi się, że nagranie jakoś się ucięło, więc jeszcze raz mam pięć oczek łańcuszka na wykonanych, kończę trzecie okrążenie, przeciągam nitkę i po prostu zaciskam. Przechodzę do czwartego okrążenia i tu będziemy robiły słupki razem chwytane, niedokończone. Nabieram sobie trzy oczka łańcuszka, dwa razy nawijam nitkę na szydełko, bo będę robiła podwójny słupek, więc chwytam raz, dwa, po dwie pętelki. O.
No dobrze, ja już mam pierwszy element gotowy, mam tutaj sześć pętelek. Jak już mam sześć pętelek na szydełko, na szydełku, to chwytam je po prostu jedną nitką i zaciskam. Na przejście wykonuję siedem oczek łańcuszka. cztery, pięć, sześć, siedem i znowu dwa razy nawijam nitkę na szydełko. Zahaczam tutaj na tym mostku i wykonuję podwójny słupek. Ja specjalnie robię tutaj podwójne słupki, bo żeby dla osób początkujących pokazać, jak to wykonać. Natomiast ja dalej będę robiła już tylko słupki pojedyncze. Akurat ten element, ten motyw mi pasuje do tych podwójnych słupków, bo fajnie się praca wtedy wyciągnie. Znowu na przejście po tym jednym podwójnym słupku wykonuję siedem oczek. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dwa razy nawijam nitkę na szydełko i znowu wykonuję niedokończone słupki podwójne, czyli ostatnia pętelka zostaje na szydełku. Tym razem będę miała ich siedem, no bo siódma oczywiście jest z tych oczek łańcuszka. O. siedem pętelek chwytam jedną nitką, no i zaciskam. I znowu na przejście siedem oczek łańcuszka, jeden podwójny słupeczek. Także tak jak mówiłam, jeżeli chcemy sobie powiększyć tę pracę, robimy cały czas słupkami podwójnymi, nawet można użyć słupków potrójnych, też powinno być fajnie. No i zrobiłam już siedem oczek na, na przejście i zaczynam już kolejny element, czyli znowu sześć niedokończonych słupków, które później uchwycę razem, jak już będę miała oczywiście wszystkie wykonane. Także w ten sposób działamy sobie dookoła robótki, a spotykamy się jak zwykle na łączeniu, ale jeszcze chwilkę, bo ja akurat skończę już trzeci motyw, więc fajnie.
O, i teraz chwytam wszystko jedną nitką. Kończę już czwarte okrążenie. Ja tutaj mam nabrane siedem oczek łańcuszka i wkłuwam się. Ja sobie tak zawsze podhaczam, tak żeby o, w środek tego motywu wbić po prostu szydełko i wtedy przeciągam nitkę i zaciskam. Przechodzimy do piątego okrążenia. Zaczynamy tu, gdzie jesteśmy i zaczynam od nabrania trzech oczek łańcuszka na pierwszy słupek. I teraz na przejście nabieram pięć oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli w sumie nabrałam osiem tych wszystkich oczek łańcuszka. I teraz nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się tutaj w to samo miejsce, z którego wychodzi pierwszy słupek, no i wykonuję słupek. Taki, <laughs> taki mi wychodzi element, taki trójkącik. Na przejście teraz nabieram pięć oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz na tych mostkach będziemy sobie działać. I tutaj na pierwszym mostku wykonuję trzy półsłupki. Raz, dwa, trzy. Czwarty półsłupek na słupku opieram i znowu trzy półsłupki na drugim mostku, czyli w sumie grupa ma siedem półsłupków. I na przejście robię pięć oczek. Nawijam nitkę na szydełko i znowu wkłuwam się tutaj w ten, w ten motyw, w ten trójkącik i wykonuję słupek. O, widziały Panie, jak to nieładnie wyszło, więc ja zrobię tak jak poprzednim, za poprzednim razem, jak to robiłam, czyli znowu tutaj w środek tego motywu po prostu przeciągnę i wtedy o, będzie się lepiej układało po prostu. O, idealnie. Czyli słupek, pięć oczek na przejście, nawijam znowu nitkę na szydełko i wkłuwam się w to samo miejsce, z którego wyprowadziłam pierwszy słupek. Świetnie. No i teraz na przejście pięć oczek, na mostku trzy półsłupki.
Czwarty półsłupek na słupku opieram i znowu trzy półsłupki. I już mam teraz siedem, pięć oczek na przejście. Nawijam nitkę na szydełko i jeszcze raz chcę pokazać, jak ja tutaj sobie to ogarniam, żeby ładnie mi się układało. Czyli wkłuwam się tutaj w środek tych wszystkich słupków chwytanych razem, przeciągam wtedy nitkę i wykonuję słupek. I teraz pięć oczek na przejście. Nawijam nitkę na szydełko i właśnie w miejsce, z którego wyprowadziłam pierwszy słupek, wkłuwam się, wyprowadzam drugi słupeczek. No i w ten sposób działamy sobie dookoła serweteczki. Już jesteśmy na półmetku, bo to jest piąte okrążenie, a wszystkich okrążeń jest dziesięć, więc raz, dwa spadnie z szydełka.